Cześć, dzień dobry, dobry wieczór. Z tej strony Dustfinger i witam was w pierwszym odcinku z gry In Sound Mind. Co ja mogę powiedzieć o tej grze? Jest to gra, w której za muzykę odpowiedzialny jest nie kto inny, a The Living Tombstone. Kto to jest? Jest to kompozytor odpowiedzialny za piosenkę o pierwszym FNAFie. Czekajcie, bo muszę tutaj sobie... Ej, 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 jakie volumetric fog na ultra. Gra może trochę lagować, przepraszam za to. Ale postaram się jakoś to... Jest polski? Proszę powiedzcie, że jest polski. Italiano. Portuguese. Español. Nie. Dobra. O! O, będziemy strzelać. Będziemy strzelać z tego, co widzę. Czy mamy window, borderless window, full screen. Jak dam full screen, to coś się poprawi? Chyba nie. Żałuję, że mam tak słaby komputer. Dlaczego nie mogę dać texture quality na low? Dobra, mniejsza. Zaczynamy to. Wiecie co? Pójdziemy na normala. Co? Jest to gra horrorowa. Jest to pierwszy horror, w jaki w ogóle sam osobiście gram. No dobra, nie licząc Phasmofobii. Playing tape. Uuu, no tak, w tej grze gramy jako psycholog, który ma nietypową zdolność. Zresztą zaraz wam powiem. O ile, chyba że sami zrozumiecie z tego, co będzie teraz w cutscence. Ja się zamykam, wy sobie obejrzyjcie cutscenkę.
They say curiosity killed the cat.
Mówią, że ciekawość zabiła kota.
I killed the cat.
Ja zabiłem kota.
Curiosity only brought her to me.
Ciekawość tylko sprowadziła ją do mnie. Obiecałem, że będę siedział cicho, ale postanowiłem, że będę wam tłumaczył napisy. Uuuu.
O! Oho! Chyba zaczynamy.
What happened?
Co się stało?
How did I get down here?
Jak ja się tu znalazłem na dole? Jak ja się znalazłem tu na dole? O. Ojejku. Czekajcie, chyba jest tu jakaś kamera sensitivity. Dobra, jest o niebo lepiej. Okej, standardowo skaczemy O, my tu mamy sprint meter. No jest. A, F wchodzimy w interakcję, dobra. Notatka, katastrofa. Zapomnij wszystko. Życie, które znałeś, wyrzuć przez okno. Wszystkie wskaźniki wskazują, zostań w środku. Czekajcie. O, zmniejszyłem sobie czułość własnej myszki, teraz jest nieco lepiej. Zdecydowanie lepiej. Mam nadzieję, że wy nie macie żadnych problemów tam. Zresztą będę to widział, jak będę montował. Oj, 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 oj. Ale ja bym naprawdę chciał obniżyć sobie jakość grafiki na najniższą. Please. Czemu nie mogę? Zaraz, a jeśli wyłączę texture streaming, to będzie lepiej? No nie wiem, nie wiem. Uff. Okej. O, ta muzyka. Zamknijmy lepiej za sobą. O, coś się chyba doładowało. Coś się definitywnie doładowało, bo była ścina.
O, pod tabem mamy inwentory, dobrze wiedzieć. O to. Wow, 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 co za schiza? Co to jest?
It looks unstable.
Wygląda niestabilnie.
It looks unstable.
Ała, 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 nie bij, nie bij, ała, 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 już się wycofuję, zostaw mnie, puść! Tam coś jest. Widzieliście to? Co to było? Tam coś jest za rogiem. Tam jest coś, kurde, za rogiem. Ej, to się tu schowało. Ej! Halo? Co to tu było? Co to było? Ej, lata... Nie!
This will come in handy.
Dlaczego zawsze latarka musi mieć baterię w takich grach?
I could probably break this with something.
A, czyli musimy znaleźć coś, co pozwoli nam rozwalić tę kratkę. Standardowo. O, jak dostaliśmy latarkę, to to nie wróży za dobrze. Czy to krzesło tu było wcześniej? Witaj? Czym ty, kurde, jesteś? Dobra, szybko podejdziemy tutaj.
It's that feeling again. Looks fragile.
Cofaj, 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 cofaj. Yeah. Musimy... A. Nie. Workroom. Raczej nie powinienem wchodzić do takiego ciemnego pomieszczenia, bo jeszcze coś na mnie wyskoczy. Co to było? Co to było?
I can probably assemble something here.
O, składanie. Okej. Ten workbench jest dostępny dla wszystkich najemców. Nikt z zewnątrz nie ma zezwolenia, żeby korzystać z niego.
Zarząd nie ponosi żadnej odpowiedzialności za obrażenia, które możesz sam na sobie wywołać. Bądź ostrożny. Proszę nie wynoś żadnych narzędzi poza ten pokój. Superintendent. Ua. Co to? O, bateria! Bateria do latarki, dziękuję. Kluczyk jakiś. Aha, bo tamte drzwi były... Przestań. Myślałem, że to czaszka, a to przewody.
It's locked. There's a keyhole.
Aha, czyli scrollem wybieramy itemy, a E zatwierdzamy, okej. Oh, here we go. Jest save. Jest save, to nie wróży dobrze. Przestań! To jest. Bateria. Tam jest znowu to niestabilne coś. Aha, mamy dorwać maskę stamtąd. Wycieki gazu są niebezpieczne dla zdrowia. Jeżeli je poczujesz albo usłyszysz wyciek gazu dochodzący z pokoju z boilerem, wyjdź natychmiast i mnie powiadom. Superintendent. Oczywiście. To nigdy nie może być takie proste, prawda? Co to było za skrzypienie? Oczy mnie zaczynają przerażać. Zasady i regulacje piwnicy. Piwnica jest otwarta 24 godziny tylko i wyłącznie dla rezydentów. Żadni goście nie mają wstępu. Budynek nie jest odpowiedzialny za żadne rzeczy pozostawione w kieszeniach podczas prania. Narzędzia ze stołu do pracy muszą pozostać w pokoju do pracy. Wszystko, co zostanie pozostawione albo zapomniane w piwnicy, pozostanie tam, gdzie to zostawiłeś, kiedy wrócisz. Okej, thanks. Bateria. Bateria. Winda nie działa, prawda? Działa?
Tak. Marzenie ściętej głowy. Fix the elevator. Oczywiście. Myślałem, że tu będzie ciemno. Pewnie coś zaraz na nas wyskoczy. Nic. Jest za spokojnie. Najemcy. Niektóre z pralek zaczęły doznawać spięć. Na szczęście bezpieczniki, z których korzystają, są uniwersalne. Ale jeżeli znowu pojawi się spięcie, proszę nie próbować naprawiać tego samodzielnie i mnie powiadomić. Superintendent. Okej. Znaczy... Bateria?
Too much for one man.
Okej. Dlaczego ta pralka... Co to było znowu? W tej pralce nic nie ma. Dlaczego ona chodzi? Okej. Pralka jest pusta. Dlaczego ona pracowała? Nic więcej tu dla nas nie ma? O! O! Pastylki! To znaczy tabletki. Wiedziałem, że w tej grze są jakieś tabletki, ale... Nie, nie mówcie mi, że ja tu muszę wleść. O, heck no.
It's a fuse box.
O kurde. Skąd ja wiedziałem, że my w głowę dostaniemy tą windą? Tak jest zawsze. No mi się wydawało, że ktoś tam stoi, a to tylko pralka była. Dlaczego gra się znowu zapisuje? Ale to dla nas jest dalej zamknięte. Stary, ty możesz to zerwać, wiesz?
It's unrealistically durable.
O! Wytrzyma. Nic dobrego nie czeka na ciebie na górze. Gdybym był tobą, postarałbym się urządzić się jak w domu tu na dole. Sorry, ale jako klasyczny bohater horroru musimy to zignorować.
This elevator button is missing.
Aha, czyli musimy na drugie jechać. Nie mamy wyboru.
Okej. O. Ciary mnie przelatują. Dwie piętro. Halo? Jest tu kto? Kolejne zamknięte drzwi, oczywiście. Co się dzieje? Podoba mi się ta ścina. O! Żyćko! Dziękuję. Możemy coś tu? Nie? Trudno. Emergency. A mogę wziąć gaśnicę, żeby jakby czemuś przywalić? Nie? Czego tu jest tak ciemno? Plus 18. Zamknięte. Do deski. To było. Ja tam coś chyba widziałem na parapecie, ale czekajcie, bo chcę się rozejrzeć, czy na pewno tu niczego dla nas nie ma. Zamknięte wszystko. Nieskończoność? Co? Jejku, co to za trzęsienie? Co? Telefon? Oczywiście. Brak sygnału.
Pointless.
To jest kot? I kotek! Kotka wystraszyłem. Mruczku, wróć! Mruczku! Jak ładnie. Ło. Nie mogę wejść. No już. Aha, czyli lewo albo prawo. No, idziemy tutaj. Tu jest wejście na dach. Co? Desmond Wales. O ile się nie mylę, jesteśmy my. Tak, nasze biuro. To jesteśmy my. Czy ja powinienem to odebrać? Chyba tak.
There he is.
I oto jest.
Long have I waited for this moment, to watch as you scramble for your last breath, as you try to make sense of your reality and the gravity it carries, pulling you down.
Długo czekałem na ten moment.
<laughs> Ooh, I can't contain my excitement. <laughs>
Jesteś.
<laughs> I will have you, Desmond Wales. I will have all of you.
To u licha. Kim ty jesteś? Czego ty ode mnie chcesz? Co ja ci zrobię?
It's my tape player.
Patrz na kasety.
It's no use.
Ogólnie gościu powiedział, że chce nas dorwać, chce nas mieć w całości, cokolwiek to znaczy. Znowu safe. Nie podoba mi się to. Zamknięte oczywiście. Ej! Wcześniej było co innego. Ten korytarz był inny! Chwila, moment. Aha, tu nic dla nas nie ma. Ja nie chcę. Proszę mnie nie zjadać. Zero. No to idziemy w stronę światła chyba, nie? A, moje oczy. Nasz dom? Okej, możemy stąd wyjść. Tyle dobrze. Gitara, ja myślałem, że coś tam stoi. Ja nie mogę, ale ja mam schizy. Drodzy rezydenci, w Meyer farmakologii Meyer, zarządcy farmakologii Meyer chcą wam podziękować za ciągłe wsparcie naszej firmy i za nowe centrum dystrybucji tutaj w Milton Haven. Wasze zdrowie i bezpieczeństwo są naszym priorytetem i nie tylko jako firmy, ale też jako naszych sąsiadów. Przestań! Więcej informacji o farmakologii Meyer. Nie. Po więcej informacji, co farmakologia Meyer robi w twoim sąsiedztwie, śmiało dzwoń pod numer 1-800 Meyer albo napisz do nas maila z jakimkolwiek komentarzem albo concern.
niepewnością na podany adres. Dziękujemy i życzymy błogosławionego dnia. Okej. Dwie baterie. Dlaczego oni nam dają tyle baterii? Włączmy latarkę. Książki. Żyćko! O! Kaseta. Brak sygnału.
Pointless.
Kaseta. Desmond. Biała kaseta. Ja to nagrałem? Musiałem. Coś w telewizji? Oczywiście, że nie. Przestań. Aha, drzwi są zamknięte. Mogę zagrać? O! O! Tu jest otwarte. Belek. To coś wyskoczy na mnie? Jeszcze nie. Ja nie powinienem się tu zamykać. Dobra, pod prysznic wleźć nie mogę. Puścić wodę mogę? Nie. Lustro oczywiście nie działa. Okej, drzwi są dwustronne, dobrze wiedzieć. Okej, wchodzimy. Au, moje oczy. Czemu ja tak pomału idę? To moje wrażenie. Znowu zmieniło? Halo? A, bo ja minąłem ten właściwy korytarz. Dobra. Na nas nie czeka, żaden stwór nie chce nas zeżreć. Co się dzieje? Dlaczego ja mam takie lagi? Halo? No dobrze. Mamy pierwszą kasetę. Powinniśmy teraz podejść do naszego odtwarzacza i jej odsłuchać. Ale nie sądzę, żebyśmy zdążyli. Nie, na pewno nie zdążymy. Co się dzieje? To ogólnie jest dogrywka.
Bo wczoraj mi niezbyt miło przerwano. Czekajcie, rozejrzyjmy się, bo chyba tych drzwi żeśmy nie otwierali. Ale to można otworzyć. Gro, współpracuj! Nie wiem, co się w ogóle stało z dźwiękiem. Ja nie mogę. Wczoraj wszystko grało dobrze. A teraz nagle gra postanowiła, że... Aha, muzyka się ogólnie wyłączyła! O, ale bajer. Czy jak to kliknę, to...
It's my record player.
Ale dlaczego się tak nagle cicho zrobiło? Ach, ja rozumiem, to w naszym biurze muzyka przestaje grać. Ale bajer. Ale bajer! No tak, jesteśmy psychologiem z tego co wiem. I w naszym biurze powinno być w miarę cicho, żeby można było nagrywać te rozmowy z pacjentami. Przepraszam was jeszcze raz za jakość, jakiej teraz gramy. Zamówiłem już sobie nową kartę graficzną. Nie kartę, tylko zasilacz. W poniedziałek powinien być i powinienem móc zamontować nową kartę graficzną, więc powinno być lepiej. Ale niczego nie obiecuję. Jo. Nie. My nawet tej kasety nie zaczniemy, wiecie? Już nie, nie będziemy jej zaczynać. Kończymy tutaj. I od kasety zaczniemy w następnym odcinku. A dlaczego ja nie mogę sam sejwować gry? Ja muszę polegać tylko i wyłącznie na autosave'ach. Jak zadzwonię... Nie. Dobra, nie marnujmy latarki.
No one is picking up.
Nie marnujmy latarki. Pewnie się tylko czy mamy na pewno tą kasetę.
It's my tape player.
Tak, mamy na pewno tą kasetę. Zapamięć to sobie. O, teraz to się gra. Dobra. Więc my będziemy kończyć ten odcinek. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie go. Mam nadzieję, że się podobał, pomimo tego, w jakiej jakości jest. Gratuluję każdemu, który wytrwał ze mną do samego końca i mam nadzieję, że słyszę się z wami w kolejnym. A więc do następnego i cześć!